Ponad 70% osób oglądających moje filmy nie subskrybuje mojego kanału, więc jeżeli chcesz być na bieżąco, nie opuścisz żadnego filmu, to możesz już kliknąć subskrybuj. Przy okazji tutaj jest taka klamerka, możecie tak kliknąć i zaznaczyć, że chcecie otrzymywać powiadomienia z tego kanału. Wtedy macie pewność, że nie ominiecie żadnego filmu dodanego przeze mnie. Więc zachęcam do subskrypcji i elo.
Jebać
Kurwa.
Napierdalaj tym.
Bo nie wchodźcie, zjeby, kurwa, tward.
otwieram
Jesteście zjebani.
Mam lagę.
Otwórz to!
Dobra, wjazd.
Otwórz to! Tego obca otwórz!
Już idę.
Czemu tu jest zamknięte?
Odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie!
Do tyłu, kurwa.
Otwieram, otwieram, otwieram.
Rozkopałeś bejka?
Nie, nie zdążyłem. Idę.
Jaki kurwa debil.
Otworzyłem. Czekajcie, czekajcie, dajcie mi uciec.
To kurwa shift, debile!
Zjeby, zjeby.
Dobra, wbijać, wbijać, wbijać.
Kopałeś?
No wbijać, kurwa, w chuj.
Skopałeś?
Tak, mam.
Chowaj do Endera.
Lodział.
Tutaj. Jest typek stopki, kurwa.
Elo 300 złota.
Koksa.
Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie.
Tu jest gościu, odkobluj.
Dognęli wam
Dobra, ej, mam bacon, mam bacon. Ej,
Chowaj, chowaj, chowaj.
A to ty, dobra. Ej, odko tam typa, odko tutaj typa.
Ej, to są te perły!
Zejdź, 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 zejdź.
Ja mam, chodź do mnie.
Mam je.
Jebany! Nie ma ten ty.
Dobra, idziemy podejrzeć. Chodźcie podrejrzeć.
No, chodźcie sobie.
Ja już nic nie mam, teraz mówię.
Też nic nie mam. Jaka tu jest, a tu jest stopeczka, myślałem, że to chunk znowu, nie? Za każdym razem.